Dzień dobry, dobry wieczór, witam was serdecznie w kontynuacji serii. No co? Nadajnik zniszczyliśmy, Nicastro, ciupkę ją tam zatrzymaliśmy, ale no zegarki pędzą, pędzą zarówno u Marteau, jak i u Nicastro. Znowuż te misje dla Nicastro, które byśmy chcieli pociągnąć, to są mocno obstawione i musimy spróbować się jakoś wzmocnić. No ale czy się uda dzisiaj coś pociągnąć z tych misji, czy jednak będziemy musieli znowu odskocznie zrobić, to zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Ale się rozgadali? Zaczniemy od góry.
You have a question for me, Miss Erickson. I can tell.
Miss Erickson. Ona była chyba Miss Erickson.
I suppose I do, but it's not about my future.
That'll be a nice change of pace.
Fate. Is it real? Are certain people doomed to never escape it?
Why don't you ask me the question you really want to ask?
Everyone I have ever loved has died. Am I cursed?
O.
Yes, you are. It's called being alive.
No. Czyli po prostu chciała powiedzieć, że masz pecha.
Mr. Greymoor, I'd like a word.
Lord Greymoor, technically, but you can call me Isaac.
Isaac, <clears throat> you would do better to save your aggression for your enemies, not your teammates.
<laughs>
Oh dear. Am I too hard on you, Anna?
Yes, you are, to be honest. And I want you to stop.
How terrible. I had no idea. You see, no one ever taught me how to behave myself. Will you teach me, Anna?
Please, you know perfectly well how to behave. You just choose not to. Do better.
For you, I will try, but only for you.
Ale to dlatego, że ładnie poprosiła, czy jednak liczysz na coś więcej?
Do you know how many nights I laid awake with the knowledge that I could have stopped it? I could have saved them. If only I had been there. If only you hadn't thrown me out.
You were still a boy. If you were there, you'd have been killed too.
Please, I knew how to shoot. I could have...
No. Believe me, Isaac, there was nothing you could have done.
How'd you escape then?
I'll tell you how. Dumb luck.
Luck. Then I might have made the difference if I'd just gotten lucky too.
No.
<sighs> Rashida was standing behind me. When the first bullet hit her, she fell into me. I caught her, put down my gun to stop the bleeding. She died in my arms. By then, it wasn't over, but it was over. So, I pulled her corpse on top of me, used the Qigong technique to slow my breathing, make it seem that I was dead too. Her blood looked like my blood.
Uuu. Przykrył się nią jako przykrywką. Nieźle.
They tossed my body into a ditch with the rest of them. I lay there for 2 days, feeling their bodies stiffen and bloat against mine before I crawled out in the dead of night.
You hid to save your own skin. So much for the vaunted lamplighter honor, eh? Good on you.
Nothing you say can hurt more than what I said to myself.
Right. Because the court would be in shambles if only you'd eaten your lead like a good little soldier.
No ale wtedy nie byłoby dzisiaj walki o uratowanie świata. Tamci by po prostu rozerwali świat na strzępy pomiędzy sobą.
You did well, Uncle. Maybe there's hope for you yet.
Dobra, tu mamy poklikane, co się dało. Ewentualnie suplajki, ale niekoniecznie. Moment, jeszcze a propos agentów i tej agentki. Mamy jakiś pancerz. No dobra, no to świat. Fate Event. The Marteau World Expo. Okej, czyli Marteau robi Expo, konferencję taką. Niby, żeby pokazać, jakie to jest fantastyczny, bo przecież on ma dużą kompanię, ale po cichu to będzie przekupywać polityków, sprzedawać broń i tak dalej. I możemy mu trochę... O, to chyba tutaj nie ma co się zastanawiać. Możemy mu trochę pokrzyżować plany, no i nawet musimy. Break things. Aha, czyli sabotował po prostu to, co chciał sprzedawać Marteau. Bardzo dobrze. Dwa punkciki do tyłu. No i teraz tak. Skoro są dwa punkciki do tyłu, to będzie breakpoint. No to jest 1, 2. A są 3 do przodu. Znowu nie możemy pójść tu za bardzo, bo jest za trudna misja.
Tu możemy cofnąć nawet więcej. Tu nie pójdziemy, bo jest za ciężko. Strum stoi w miejscu. Tu jest Nicastro. Tu by się nawet nie opłacało w tej chwili iść. King's Ether jest, co prawda. Chyba najbardziej by się opłacało iść tu. Mhm. Chyba najbardziej by się opłacało iść tu. Okej, a co my... O! Znowu rekrutacyjna misja? Kogo by wysłać? Ktoś ma w ogóle karę, jeśli chodzi o... Jesteś wounded. Ona jeszcze ma jedną turę kary. To byśmy mogli wysłać Ingrid i Celestynę na dodatkowe misje. Znaczy Ingrid powinna odpocząć. Ale Celestynę możemy wysłać.
The court has eyes everywhere.
Idź. Okej, back. Na pewno będziemy musieli w takim bądź razie pójść Izakiem na misję. I co? I możemy dobrać mu ją. Jego? Tak sobie zrobimy? Spróbujemy? I tu możemy wysłać na przykład Latifa.
Handle this discreetly.
A my byśmy poszli tutaj. O, chyba tak. Przypisz agentów. Tu wymieniamy na ciebie, ty zostajesz. Ciebie wymieniamy na nową koleżankę. Wyposażona, wyposażona. Temu moglibyśmy zamienić to na apteczkę.
No. I lecimy.
Find this crossroads relay, hijack it. Simple enough.
There'll be company. Got to keep them busy until the shipment goes through.
Tak, tak, tak. Shipment hijacked. Jak to się powinno czytać? Możecie mi fonetycznie napisać.
Yeah, I can use this.
Suplajki? O, po 20 już. Przyspieszamy. Tu kiedyś w drugą stronę szliśmy. Tu uciekaliśmy chyba jakoś. To jest ta mapa? Tak, tu był motek.
Got eyes on the Crossroads relay.
Tam coś też było dodatkowego. Mapę znam, tylko w drugą stronę tak jakby idziemy. Dobra, jeżeli dobrze rozumiem, jeżeli będzie tak samo jak było ostatnim razem, to tu powinno być dość pustawo. Mamy czas na to, żeby się rozejrzeć, zebrać co chcemy.
This ought to come in handy.
To inspektowaliśmy ostatnio. A tu jest więcej nadajników tym razem. O kurde. Trochę zmiana. Co to jest? Dynamit. Sobie weźmiemy dynamit.
Me, you shouldn't have. Wait here.
Nie, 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 wait here. Idziemy wszyscy na razie. Lore.
Well, well.
Najgorzej, że trzeba stać w tych kwadratach. Tak jakby bronić. Znaczy no najgorsze, no to tak działa, nie? Ale to nie jest łatwe się utrzymać, jak jeden za drugim lecą. Się pojawiają.
Pocketed for now.
Okej, to jeszcze na górze sobie zwiedźmy. Od którego zaczniemy? O, tu coś jeszcze leży. Od którego by tu zacząć?
It'll do.
Tego na górze? Może? Mamy apteczki jeszcze.
First aid, last resort.
Niestety apteczki są rzeczą dobrą. No tu mamy fajne rzeczy. Dobra, jak trzeba będzie, to się podniesie. Zużyje się przedmiot i się podniesie wtedy. Chyba od tej zaczniemy, co? Tak w miarę przyjemnie tu.
Wait up.
Dobra, panie kolego, ty się ukryj tu. Ty gdzie byś mogła stanąć? Nie ma tu podwyższenia. Chyba że się pojawią tam gdzieś, no to będzie. A ty będziesz stać tu i
Coordinates are in, straight to Uncle's.
Gotta keep 'em back till the machine's done working its magic.
będziesz bić, no. Tam się pojawi ktoś. Tam się ktoś pojawi, no to podejdź. Overwatch. Podejdź. Też podejdź. Musimy się trzymać w tym zaznaczonym obszarze, nie?
I have a feeling things are about to get interesting.
Uhu. No dobra. Panie koleżko, jedziemy z Overwatchem.
Don't move a muscle now.
Jedziemy z Overwatchem. I myślę, że ty też z Overwatchem. Na razie nie ma co przesadzać, oni i tak muszą podejść. Zastanawiam się, czy od tyłu nas ktoś nagle nie dojdzie. Ach, prawie wszedł w zasięg. Przyduch. A jest. Skubany. Nie ty, ty. Możesz już sieknąć kogoś? Zero. Tego się nie opłaca, tego tym bardziej się nie opłaca. No dawaj go. Już ich tam po drodze rozstrzelaj. Oni będą musieli wejść tędy. O, tamten jednak z drugiej strony chyba planuje wejść.
Następni przybędą tutaj. Dobra, tam gościu sobie idzie. Teraz tak. To tak, to tak, to nie. To tak, to nie. To skip.
Light 'em up!
Dobra, i on musi przeładować. Musi przeładować, tak.
Reloading.
Teraz tak. Ty, wal ducha.
Get back!
Knockdown, bardzo dobrze.
Nice and toasty she is.
I teraz sieczka tego, tak. Co możesz zrobić? Poison tu nic nie da. Slowka nie ma potrzeby robić. Dobra, oznaczmy ich wszystkich.
Can't hide from me.
Bardziej chodzi o oznaczenie, nie? No i quickshota leżącego. Ma dużo życia. Ech, poison. Kolejni zaraz się pojawią.
All right, you've got my attention.
Okay, some of us might die.
No, pojawił się Captain Jack. Teraz tak. Czy jak użyjemy tego, to faktycznie we wszystkich trzepniemy? We wszystkich chyba.
This is how we say hello to Texas.
Well, you're competent, at least.
No i dobra. Nie, nie. Ciebie? Zabijmy, nie? I ciebie.
Y'all see that? Another great shot.
Dobra, fantastycznie. Teraz tak, ty musisz się uleczyć.
A little pain's good for the soul.
I do tego.
No spróbuj.
Bloody perfect shot, wasn't it?
O, 2 punkty. Jeden odzyskany, jeden dodatkowy. Przeładuj.
Reloading.
Nieźle.
I know every trick in the book, Buster.
Dobrze, pudło. Tu z tej strony ktoś zacznie przychodzić. A ty powinieneś się zatruć. Czemu się nie zatrułeś? Następny wariat. O tak.
The shipment's through!
Here's an idea. Let's take another.
Ale wcale nie musimy. Gdzie jest ucieczka? W razie czego? O, tu zaraz obok. Te misje są trudne. Zobaczmy, co możemy zrobić. Jakbyśmy walnęli tak. I tak.
Now, now, don't be shy.
Dobra, przeładuj. No i skip.
Run for the hills, boys!
Fantastycznie. Teraz... Nie no. Idziemy, idziemy, uciekamy stąd.
Clearing the pipes.
Mamy... Nie ma co ryzykować. Ja tu biegnę. Mamy 2 punkty akcji. Możesz to wziąć.
Decent enough.
No weź mu tam przysuń.
Quick and dirty.
Będziemy się wycofywać powoli.
Lucky shot.
A ten knockdowna mu zasunął. No nie mów, że go... O Jezu, powalił go. To tym bardziej uciekamy. Bo jesteśmy w niesprzyjających... Oho. Niesprzyjającej sytuacji. Podnieś go.
I've seen a lot worse.
I'll Fill it tonight, but I'm good for now.
Ty się przesuń o jeden. Spróbuj go dobić. Szkoda, że nie dostałaś punktu akcji. Trudno. Ty się przesuń. Ty masz jeszcze jeden punkt akcji. Overwatcha. O, tak, żeby ten róg zabezpieczyć.
Steady.
Tamten wzywa. Ojej. Ojej. Temu co się stało? Jaki wygibaśny się zrobił.
Oh, who invited you?
No i dobra, i spierdzielamy. Teraz tak, tylko zobaczmy, czy ty dobiegniesz. Dobiegniesz. To wszyscy powinni dobiec. Ty też sobie tu wejdź. Ty musisz oczywiście, żeby dobiec, spuścić parę.
Venting!
Ale powinieneś mieć w zasięgu. Oj. I nara. Co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy.
That's another job done.
Szybka misja, krótka, szybka i przyjemna.
Uncle will have to content himself with what we've got.
Mamy punkty, mamy supply'e. Continue. Niestety oni są jeszcze trochę przysilni dla nas, żebyśmy... A, no i zegarek cofnęliśmy. No ale są przysilni, żebyśmy mogli ryzykować aż tak. Mamy dwie karty. O, szkoda, że Ingrid z nami nie było. No Weavera ci poprawimy, no. Tak. Cooldown się zmniejszył. No i teraz pytanie, czy mu nie dać tego bóla? Czy mu nie dać tego bóla? Chyba dam ci tego byka.
My father was weak.
Będziesz miał knockdowna.
I won't make his mistakes.
Jeszcze jednego. Nie tak skutecznie jak Ingrid, ale zawsze jednak. No i zobaczmy, co tu się dzieje.
What did you find out there?
Jakiś granat w ogóle śmieszny.
I mamy w końcu King's Ether, nie?
Promising lead.
Mission Unlocked. Wychodzi na to, że też z okultystycznej akademii ktoś. The Bohemian. Aleksandrit. Supportujący okultysta i sabotażysta. O, może będzie zastępstwem troszeczkę dla Sofien. No jeszcze jedno z tego, no. Już mnie przestraszyli. Continue. Okej. Tak. Możemy zbudować
What'll it be?
ten najlepszy pancerz chyba. O, nie możemy. 450. Ale my w sumie tego nie chcemy. 60, chociaż 60 dodatkowego życia wcale nie jest głupie. Tego nie chcemy na pewno. Dobra, na razie poubieramy ich w pancerz. Cyk. Ty masz tą kurtkę od Nicastro. To jeszcze dość blisko podchodzi. Ty masz ten. Ty może byś wolała to. Więcej życia. I przyjaciele, teraz musimy się zastanowić.
Welcome.
A gdzie mój Kingsetter?
Let's make a deal.
Zaraz, zaraz. Nie no, wybudowaliśmy tylko to. Kingsetter mi wyparował. Aż sobie później na nagraniu sprawdzę, no bo był. Był na 100%. Ta się wyleczyła. Ale mi się smutno zrobiło. I co teraz? No dobra, to teraz to punkty. Ty dalej jesteś gdzieś w plecy? Nie. Tu wszyscy mają już, że tak powiem, porówno, nawet niektórzy mają więcej. Ta ma jeden. Lepszy blind.
AOE 6, AOE 4 większe, AOE. To jest do rozważenia. Ten coś już ma. Czemu to dopiero jest tutaj? Ten ma coś, ten ma coś. Ewentualnie ty. Kończy turę agenta. Ale gdzie mają ci Overwatcha? Nie. Overwatch, Overwatch. Podawałem komuś Overwatcha. Aha, czyli to nie tak. Okej, tu jest lepszy. Ta ma 2 razy ulta. To zawsze jest na propsie. Dostając buffa, dostaje 1 punkt akcji. Ale drugi ult zawsze na propsie, co by nie gadać. No i 6, tu już nic nie zrobimy. To wszystko jest za 8. Tak. No to kryjówka. Dość szybka misja. Zobaczymy, jakie będą następne, ale to już zobaczymy w następnych odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Cześć.